Łaskawej patronki naszej stolicy Warszawy, patron strażniczki Polski. Będzie tu prolekcja na temat historii tego cudownego wizerunku, więc tak króciutko, żeby to wszystko jakoś pomieścić, chciałbym się tylko w paru zdaniach teraz odnieść do tej liturgii słowa dzisiejszej 21. niedzieli. A ona <clears throat> po pierwsze przypomina nam o naszych chrześcijańskich obowiązkach. A tym obowiązkiem chrześcijanina jest służyć Panu. Tym obowiązkiem chrześcijanina jest przyjmować, najpierw usłyszeć i przyjąć Słowo Boże. Tym obowiązkiem chrześcijanina jest umocnić się na tę służbę, na tę zdolność słuchania, a to umocnienie mamy w Eucharystii, w chlebie życia. Moi drodzy, to już kolejna niedziela, kiedy słyszymy naukę Jezusa o chlebie z nieba, o chlebie dającym życie wieczne, czyli o Eucharystii. Wszystkie te fragmenty Ewangelii pochodzą z 6 rozdziału Ewangelii Świętego Jana. To jest opis tego nauczania, które Chrystus wygłosił w synagodze w Kafarnaum. I dzisiaj słyszymy także, że nie wszyscy te słowa Jezusa o tym, że to On jest tym chlebem życia, nie wszyscy te słowa zrozumieli i przyjęli. Wielu odeszło wtedy od Jezusa. Nie tylko nie uwierzyli, ale nie chcieli w Niego wierzyć. A nie chcieć to o wiele gorzej niż nie wierzyć. Obserwujemy to na co dzień, jak bardzo dary Bożej miłości, szczodrości, ofiary są pogardzane przez chrześcijan, przez naszych bliskich i znajomych, a może i przez nas samych. Bóg przychodzi, ofiarowuje się, cierpi, a człowiek nie chce. A człowiek jest obojętny, byle jaki. Każda świadoma rezygnacja z Komunii Świętej, kochani, stanowi ogromną, chociaż najczęściej nieuświadamianą przez nas, ale ogromną tragedię człowieka. Jest jednak na koniec tej dzisiejszej Ewangelii taki moment pokrzepienia, moment radości podnoszący nas na duchu, bo Szymon Piotr mówi do Jezusa, odpowiadając na jego pytanie: Panie, a do kogoż my pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego.
Nigdy wszyscy nie przyjęli Chrystusa i nie przyjmują, ale trzeba prosić o to, aby być w tej grupie ludzi i my do tej grupy ludzi należymy, grupy ludzi, która szuka prawdy, który szuka umocnienia swojej wiary, szuka zrozumienia Ewangelii, nauczania Chrystusowego, bo to są słowa, które dają szczęście na życie doczesne i dają życie wieczne. Prośmy więc o to, abyśmy chcieli należeć do tej reszty, byśmy chcieli być tą solą ziemi, światłem świata i pragnęli zrozumieć to słowa Jezusa, pogłębiać naszą wiarę. Starajmy się i módlmy się, abyśmy zawsze należeli do tej grupy trwającej przy Chrystusie, który ma dla nas słowa życia wiecznego i jest chlebem na to życie i na nasze zbawienie. Amen. Prośmy teraz naszego Pana Jezusa Chrystusa o miłosierdzie dla tych dzieci, które mają dostąpić łaski Chrztu Świętego, dla ich rodziców, chrzestnych i wszystkich ochrzczonych. Wołajmy do Niego: wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś te dzieci mocą tajemnicy Twojej śmierci i zmartwychwstania przez Chrzest Święty odrodził i włączył do Kościoła. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś przez chrzest i bierzmowanie uczynił je wiernymi uczniami i świadkami Twojej Ewangelii. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś przez świętość życia doprowadził je do radości Królestwa Niebieskiego. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, aby rodzice i chrzestni dawali tym dzieciom przykład żywej wiary. Prosimy Cię za naszą Ojczyznę, o pokój, zgodę i życie w dostatku dla wszystkich obywateli. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię za naszą parafię, za wszystkich wiernych z naszej parafii, aby ten czas nawiedzenia obrazu Matki Bożej Łaskawej stał się błogosławionym czasem i umacniał wszystkich w pokonywaniu naszych różnych trudności, w wypełnianiu codziennych obowiązków. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię za zmarłych parafian i za zmarłych z naszych rodzin, za świętej pamięci Jerzego Gościewskiego w trzecią rocznicę śmierci, za którego sprawowana jest ta msza święta, o Twoje Boże miłosierdzie i zjednoczenie z błogosławionymi w niebie. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś w nas wszystkich odnowił łaskę Chrztu Świętego. Wysłuchaj nas, Panie. Święta Maryjo, Matko Boża, Święty Janie Chrzcicielu, Święty Józefie, święci Piotrze i Pawle, wszyscy święci, święte Boże, Wszechmogący wieczny Boże, Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby oddalił od nas moc szatana, ducha nieprawości, a człowieka wyrwanego z ciemności przeniósł do przedziwnego królestwa Twojej światłości. Pokornie Cię błagamy, abyś te dzieci uwolnił od grzechu pierworodnego i uczynił je świątynią i mieszkaniem Ducha Świętego przez Chrystusa Pana naszego. Niech was broni moc Chrystusa Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków. Przez tajemnicę tej poświęconej wody racz udzielić duchowego odrodzenia Twoim sługom, których w wierze Kościoła wezwałeś do chrztu, aby otrzymali życie wieczne przez Chrystusa, Pana naszego. Drodzy rodzice i chrzestni, przyniesione przez was dzieci przez sakrament chrztu od miłującego Boga otrzymają nowe życie z wody i Ducha Świętego. Starajcie się wychować je w wierze, tak aby zachować w nim to Boże życie od skażenia grzechem i umożliwić jego ustawiczny rozwój. Jeśli więc kierujecie się wiarą, jesteście gotowi podjąć się tego zadania, to wspominając swój własny chrzest, wyrzeknijcie się grzechu i wyznajcie wiarę w Jezusa Chrystusa. Jest to wiara Kościoła, której wasze dzieci otrzymają chrzest. A zatem pytam was, czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych? Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, by was grzech nie opanował? Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Wyznanie wiary, czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego, naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? Czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Czy chcecie, aby Franciszek otrzymał chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy?
Franciszku, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Czy chcecie, aby Izabela otrzymała chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? Izabelo, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Czy chcecie, aby Hanna otrzymała chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? Hanno, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Bóg Wszechmogący, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który was uwolnił od grzechu i odrodził z wody i Ducha Świętego, On sam namaszcza was krzyżmem zbawienia, abyście włączone do ludu Bożego wytrwały w jedności z Chrystusem, kapłanem, prorokiem i królem na życie wieczne. Drogie dzieci, stałyście się nowym stworzeniem i przyoblekłyście się w Chrystusa, dlatego otrzymujecie białą szatę. Niech wasi bliscy słowem i przykładem pomagają wam zachować godność dzieci Bożych nieskalaną aż po życie wieczne. Przyjmijcie światło Chrystusa.